Dzień dobry. Tutaj mąż, ponieważ żona powiedziała, że ja jestem od przetworów, a ona jest od ciast i innych dań. Nie wiem dlaczego. I nie chciała wystąpić. Dzisiaj byliśmy na grzybach. To jest pierwszy zbiór.
Z naszą wnuczką. Dzień dobry wszystkim. Z naszą wnusią też ma tutaj swój wkład.
O.
Piękne grzybki, tak.
Na razie ja takich nie lubię. Ja lubię większe.
Podgrzybki, same podgrzybki.
To dla mnie są małe. Na razie je obierzemy. Wszystkie musimy to i listki oczyścić.
Oczyścić nożykiem i przystępujemy do dzieła.
O. Tak.
Czas start.
Tak obrane grzyby. Zobaczcie.
Oczyszczone
Oczyszczone. Aha, oczyszczone nożykiem.
nożykiem
Szybko myjemy teraz i gotujemy w wodzie 15 minut osolonej.
w osolonej wodzie 15 minut.
Od zawrzenia.
Tak jest.
Idę myć.
Ok.
No i ja się bawię w mycie. O, zobaczcie, ile jest tego brudu.
Szybko opłukujemy.
To proszę odejść, bo mi łyżkę stołową soli dodaję i w osolonej wodzie gotujemy 15 minut.
10-15.
O, sufler. Zaznaczam, że to są same podgrzybki. Tak?
A ile waga?
A tu jest kilo 200. Kilo 20.
No, całe wiadro było. Troszkę do duszenia, troszkę do marynowania.
Przepis do duszenia będzie też.
Ale grzyby są lekkie. Można spróbować. Spróbuj wodę i smak. To do smaku trzeba solić.
Ale do smaku. Tak, bo. Nie, jest.
Tak? No to niech się gotują od zawrzenia.
Starczy. Dobrze jest. Grzyby się zagotowały i od tego momentu 15 minut i później odcedzimy. I dalsza obróbka będzie. Odcedziłem grzyby. Pomocnika nie ma. Teraz ciepłą wodą troszeczkę opłukam. Już mi nie pomaga, żeby były bardziej klarowne z tych szumowin. Daję do odsączenia. Proszę, może mi pomożesz.
W czym?
No, jakiś talerzyk dasz mi. Nie ma, no i co mam zrobić? No i przygotowywujemy zalewę.
Kończymy nasze grzybki i bierzemy 4 szklanki wody. <laughs> Chciałem powiedzieć czubate. 4 szklanki wody. Robimy zalewę. 2, 3 i 4. Żona tak stoi, że mnie normalnie tutaj rozśmiesza. Jedna szklanka octu. Bardzo mnie rozśmiesza. Jedna szklanka octu. Proszę bardzo.
Ale przynajmniej nóg nie pokazuje.
I
Na monitorze oczywiście.
trzy czubate łyżki cukru.
3 czubate łyżki cukru.
Raz, dwa, trzy. Teraz coś trzeba dodać soli. Pół łyżeczki soli. O, jest pół łyżeczki soli. I wszystko musimy zagotować. W tym czasie rozłożymy nasze grzybki do słoiczków do 3/4 i będziemy czekali na zalewę. Nakładam teraz grzybki. 3/4 do tego, do słoiczka.
3/4 czego?
Słoiczka przecież.
Wysokości słoiczka, tak?
Tak.
Mhm.
Ile tych słoiczków nie wiem ile wyjdzie. Tutaj jest 80 deko. Zrobię więcej zalewy. Podamy na więcej zalewy, bo resztę się przyda, bo będzie następne grzybobranie. I ją wykorzystamy.
Grzybków było dużo, ale są lekkie.
No właśnie. Część robaczywych, część do sosu poszła, który gdzieś tam był nakręcony, nie wiem gdzie.
Grzybków powinno być do wysokości 3/4, nie 4/3.
Teraz dodam wszędzie po jednym liściu laurowym.
Dzisiaj ja będę lekko uszczypliwa, bo to na słoiczka powinno się dać przyprawy.
Fachowiec taki jak ja, wysoko kwalifikowany, potrafi sobie z tym poradzić. O. I tyle. Tak? No. Proszę bardzo. Liść laurowy. Teraz dodamy po 3 goździki do każdego słoiczka. Raz, dwa, trzy. Do jednego i do drugiego dodam i później pododaję do następnych. Raz, dwa, trzy. Mniej więcej. Czyli do tych dwóch dodałem. I powiem co jeszcze, żeby nie marnować czasu.
10 ziarenek pieprzu. No to będzie 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. Dobra. I jeszcze dodamy tutaj gorczycę. 1/4 łyżeczki gorczycy, czyli taka... Gdzie jest moja łyżeczka? Soli. Aha, może być. Czyli 1/4 to tyle będzie?
Tak.
No. I teraz do następnych też to samo dodam. Zalewa jest gotowa. Zalewamy nasze grzybki do pełna.
Prawie pełna.
I później będziemy zakręcali i pasteryzowali. No zgadnij ile.
10 minut.
10 minut. Dobrze.
Ale najpierw trzeba wytrzeć oczywiście brzegi słoiczków, wytrzeć do sucha pokrywki. To wszystko musi być suchutkie.
Tak? Tej zalewy to normalnie jakby proporcje były dobre. Tutaj jest kociołek taki stary, do 3/4 jest wody, wodą wypełniony do wysokości 3/4 słoiczka i teraz od chwili zawrzenia pasteryzujemy 10 minut. No i gotowe są grzybki do przyszłego roku. Albo na święta można zjeść.
Dziękujemy za uwagę i życzymy wszystkiego dobrego naszym
Smacznego.
i smacznego również.